Eagles zakończyli sezon, więc to dobry czas, żeby podsumować tegoroczne rozgrywki. Był to dla Orłów najlepszy rok od kilku lat. Ostateczny bilans Eagles to 4 zwycięstwa i 4 porażki. Pod względem straconych punktów Eagles byli drugą najlepszą drużyną w lidze. Atak uplasował się pod względem zdobytych punktów na 6. miejscu. W meczach ligowych w barwach Eagles zagrało aż 60 zawodników. W ataku prawdziwą gwiazdą ligi został Shakif Seymour, który w 8 meczach zdobył dla Eagles ponad 1000 yardów. Drugi pod względem zdobyczy yardowych był Awal Umaru, ostatnie miejsce na podium zajął Mateusz Poneta. Shakif Seymour był również najlepiej punktującym graczem Orłów. W całym sezonie zdobył 8 przyłożeń. 4 przyłożenia na swoim koncie zanotował Mateusz Poneta, a 3 Jakub Kubacki. W obronie liderem zatrzymań przeciwników został Łukasz Rylski. Tuż za nim znalazł się Awal Umaru oraz Wojciech Pesz. Pod względem powaleń rozgrywającego rywali bezapelacyjnym liderem był Mateusz Szczęk, któremu ta sztuka udała się aż siedmiokrotnie. Drugie miejsce zajął Łukasz Wojtkowski, a trzecie Ireneusz Matuszewski. W trzeciej linii obrony liderem zbitych piłek był Awal Umaru, natomiast aż trzech zawodników znalazło się na drugim miejscu w tej klasyfikacji. Byli to Wojciech Pesz, Kuba Jędrkowiak oraz Przemysław Odzimek. Na wyróżnienie w formacji obrony zasłużyli także Kacper Witkowski, Aleksander Lech, Alessandro Madaro oraz Tomasz Sętkiewicz. Atak w tym sezonie prowadziło dwóch rozgrywających, Jan Wawrzyniak oraz bardzo młody, zaledwie 18-letni Antoni Wróbel, który pod koniec sezonu wywalczył miejsce w pierwszym składzie. Na wyróżnienie za grę w ofensywie zasłużyli także Furkan Tanriverdi oraz Kornel Witkowski. A oto 5 najlepszych akcji ofensywnych oraz defensywnych Eagles.
Pierwsza drużyna Eagles zakończyła już rozgrywki, ale do swoich sezonów przygotowują się drużyna rozwojowa oraz przede wszystkim drużyna juniorska. Oba te zespoły rozpoczynają swoje ligi pod koniec wakacji. A po więcej informacji na temat futbolu amerykańskiego zapraszam na kanał GameDay na YouTubie. Do zobaczenia.